Faszyści i staliniści są na wschodzie Niemiec bardzo popularni obecnie. To ciekawe w kontekście pewnego takiego symbolu, a mianowicie 1 września, kiedy odniosą mega sukces podczas wyborów w dwóch landach. AfD na przykład, prowadząc kampanię wyborczą na wschodzie, mówi, że prowadzi ją w środkowych Niemczech, a no ja się pytam, gdzie jest ten wschód, skoro wschód to środek? No i wychodzi na to, że ten wschód Niemiec to chyba w Polsce jest albo w Królewcu, ale zaraz to omówimy. Od kilku tygodni, słuchajcie, regularnie jeździłem po wschodnich Niemczech, by wsłuchać się w głosy ludzi, którzy no teraz w niedzielę idą do urna. Słuchać było czego, bo blisko 30% wyborców zagłosuje na AfD, czyli skrajną prawicę, a 15% na taką nową partię, która jest odłamem postkomunistycznej lewicy. Ta pani, Sahra Wagenknecht, stworzyła nową partię, to ładnie się nazywa BSW, czyli Bündnis Sahra Wagenknecht. Ona się wczuła w rolę trochę Róży Luksemburg, która też była zdradzona i stworzyła swoją komunistyczną partię. I co dziś pani Wagenknecht opowiada? No uważa, że wojnę na Ukrainie należy skończyć i to właśnie kosztem Ukrainy trochę, która mogłaby nawet oddać część terytorium. A może tak, Drezno oddamy Rosjanom. Oni by się na pewno ucieszyli, bo Drezno lubią. Whatever. Pani Wagenknecht znowu się chce miziać z Putinem, a do tego wszystkiego chce wrócić do normalnych stosunków niemiecko-rosyjskich. Z drugiej strony mamy alternatywę dla Niemiec. Członkowie tej partii mówią o sobie, że są konserwatywni. Okej, no ale gdy na licznych demonstracjach i spotkaniach padają hasła typu, i tutaj mówię o tym panu, to Björn Höcke, faszysta, można tak o nim mówić, bo jeden z niemieckich sądów wyraził na to zgodę, opowiada coś, co raczej jest jednoznaczne. Właśnie w Dreźnie, na jednym z wieców, mówił o politycznym zwrocie pamięci o 180 stopni, no mówiąc krótko, taka trochę relatywizacja historii. W retoryce dotyczącej migracji mówił o, i tutaj cytat, o wymianie ludności, trochę to brzmi jak wymiana etniczna, no a potem twierdził, że czasy III Rzeszy były kleksem w takiej ogólnej historii Niemiec. Naprawdę? No i na koniec ten znany berliński pomnik ofiar Holokaustu został też przez niego nazwany pomnikiem hańby i bynajmniej nie miał na celu powiedzenia, że Holokaust był hańbą. Nie, nie, nie. No i na koniec zostawiam sobie jeszcze coś takiego z polskim akcentem. Podczas licznych wieców wyborczych panowie i panie z AfD cały czas mówili i mówią, że są w środkowych Niemczech, choć to kampania we wschodnich Niemczech. No, nic więc dziwnego, że zadałem sobie i im to pytanie. No właśnie, skoro ten środek jest na wschodzie Niemiec, to gdzie jest ten prawdziwy wschód? O to zapytałem pewnego młodego AfD-owca z Turyngii, parlamentarzysta zresztą lokalnego, pan Braga on się nazywa, i on mi powiedział, że mówią, że to środkowe Niemcy, bo to takie historyczne określenie. Jak mu rzuciłem, że no, Polsce na Mazury, no nie mówimy raczej Prusy Wschodnie, to on odburknął, Fajnie dla Polaków. Ale dobrze wiedział, że ta retoryka terytorialna ma swój cel propagandowy. Zresztą lider AfD w Bawarii jasno mi też powiedział, że wschód Niemiec to tak za Odrą. Tak jakbyście nie wiedzieli, dla AfD, mówię tutaj o mieszkańcach Pomorza i Mazur, mieszkacie w NRD. No chyba w NRD, a jak nie, no to na wschodzie Niemiec. To dobre pytanie, jak również te, dlaczego we wschodnich Niemczech częściej niż na zachodzie, czyli w byłej RFN, częściej wybiera się skrajne partie, te z lewej i z prawej strony. Nie lubię generalizować, ale żeby pewne zjawisko takie socjologiczne zrozumieć, no trzeba trochę ludzi zaszufladkować, chociaż osobiście no, znam wielu Niemców ze wschodu, którzy są fantastyczni. No ale wracając do meritum sprawy, dlaczego ten wschód wciąż tym takim mega wschodem pachnie? Zacznijmy od tego, że Niemcy na wschodzie, jakby nie patrzeć, trochę stracili swoją tożsamość, właśnie gdy upadł mur, a potem gdy doszło do zjednoczenia Niemiec. Tak mniej więcej 2-3 lata później czar prysł i upadła euforia, gdy nagle okazało się, że wróciły pierwsze problemy, a ta zachodnio-niemiecka marka w portfelu już nie wystarczała, by prowadzić szczęśliwe życie. Niemcy ze wschodu coraz częściej też nazywani byli złośliwie Ossi, czyli wschodniacy. Ich gospodarka popadła w ruinę, te wszystkie kombinaty, fabryki padły, część trafiła pod młotek, a to, co zostało wykupione, no to trafiło do zachodnio-niemieckich firm. I z tego NRD nic nie pozostało. I tutaj to właśnie była ta utrata tożsamości. Polacy, Czesi, czy nie wiem, Węgrzy, no, po tej transformacji jednak swojej tożsamości nie stracili. Nagle w miasteczkach na wschodzie też zaczęli się pojawiać obcy, których bardzo ogólnie no, nie widziano chętnie. Zresztą już w NRD władze, mimo tego socjalistycznego, pozytywnego nastawienia do wszystkiego, trochę szczuły ludzi obcokrajowcami. Polacy tutaj byli na przykład ze względu na Solidarność na pierwszym miejscu. Skrajnie prawicowe ruchy w NRD też były duże, trochę je ukrywano, zamiatano pod dywan i po zjednoczeniu Niemiec one po prostu zaczęły wypływać na wierzch. No i jeszcze jedno. Skończyło się z tym słynnym powiedzeniem, czy się stoi, czy się leży, po prostu wszystko się należy. Wiele osób straciło pracę, bo w nowym systemie ci ludzie nie radzili sobie. Mało tego, to też trochę na dzieci przeszło. A do tego na wschodzie, i to do dziś jest bardzo widoczne, panuje taki pesymizm, słychać wieczne pretensje, przynajmniej jak się z ludźmi na ulicy rozmawia. Jest jeszcze jedno. Na zachodzie ludzie od pokoleń, mówiąc potocznie, dorabiali się. Pokolenie powojenne albo miało majątki po rodzinie jeszcze sprzed wojny, bo im ich nie zabrano, albo po prostu przy tym powojennym cudzie gospodarczym dorobili się ludzie. I to tak przechodziło. Natomiast w komunie w NRD, no czego można było się dorobić? Trabanta, Wartburga i chaty w wielkiej płycie. I wiele osób na takim poziomie żyje do dziś. No dobra, może samochód mają inny. Nic więc dziwnego i nie ma co się dziwić, że to spojrzenie na zjednoczenie u ludzi pokolenia 45+ jest inne, że oni nie do końca się odnajdują. Ale trzeba też dodać, że oczywiście jest wiele osób, które świetnie sobie poradziły z tą transformacją, choć w wielu przypadkach te osoby po prostu wyjechały na zachód.
To pytanie, na które nie można odpowiedzieć jednym czy dwoma zdaniami, ale po pierwsze, jakby nie patrzeć, polityka zdominowana jest w Niemczech zachodnimi politykami. Słuchajcie, nawet w Turyngii liderzy FDP, Zielonych i sam premier z lewicy, pan Ramelow, to człowiek ze starych krajów związkowych. Dotychczasowa postkomunistyczna lewica, która zawsze była mocno reprezentowana w byłej NRD, też zaczęła się oddalać od swoich wyborców na wschodzie. Oni trochę odlecieli w kosmos, no i ludzie na wschodzie zaczęli coraz częściej zadawać pytanie, kto stoi za nami, kto rozwiąże nasze problemy. No zatem te nagłe pojawienie się skrajnych partii, takich jak AfD, czy marksistowska, stalinowska, BSW, no spowodowało, że wiele osób uznało, no to może oni rozwiążą nasze problemy. Trochę złudne myślenie, bo populizm ma to do siebie, że się dużo krzyczy, a mało się robi, czy po prostu się nie ma też konkretnego rozwiązania. I tak to poszło. A ponieważ jeszcze na wschodzie Niemiec mamy ten mocny sentyment do komuny, jest on widoczny, a także Wielki Brat, czyli Rosja zawsze były lubiane, no to się tak to dzieje. Rzeczywistość przedwyborcza wygląda jak wygląda. Wszystko wskazuje na to, że te 30%, a nawet 35% dla AfD i mega dobry wynik 15% dla pani Wagenknecht, która zaledwie kilka miesięcy temu ruszyła ze swoją partią, że te sondaże się potwierdzą. No jest niestety tak, że dziś rządzący w Niemczech oraz sama opozycja, która u władzy była, ponosi wiele winy. Od miesięcy nikt tym ludziom nie tłumaczy polityki. Problem jest oczywiście na zachodzie, ale na wschodzie jest jeszcze większy, bo tutaj ludzie są po prostu bardziej wyczuleni i politycznie trochę jak chorągiewki. Zresztą mam wrażenie, że w całym byłym bloku wschodnim tak jest. No ale skoro ludzie nie widzą realnego rozwiązania problemów, to szukają tych alternatyw, których wybór może mieć potem dramatyczne skutki. W ostatnich miesiącach, rozmawiając zarówno z kanclerzem Scholzem, jak i liderem CDU, panem Merzem, słyszałem dokładnie taką samą tezę jako odpowiedź na moje pytanie, czy nie obawiają się, że zaraz populiści, ekstremiści będą mieć duży wpływ na rzeczywistość, na polityczną rzeczywistość. No i słyszałem tutaj, że już nie raz było tak w Niemczech, że notowania populistów rosły, a potem spadały. No to macie teraz, panowie, tym razem nie spadły, a wręcz przeciwnie, wzrosły. Do następnego razu.